Cóż za wspaniały dzień na psikanie się wodą. Uważaj, Chili, krokomil jedzie po ulicy. O, o. Powinieneś powiedzieć przepraszam zamiast się śmiać. Daj spokój, Krokomilu, to był wypadek. Dzieci utknęły w szlamie. Chili, uciekaj! O nie, Krokomil pokrywa ulicę szlamem. Super ciężarówko, musisz powstrzymać Krokomila. Czas na transformację! Wóz strażacki powstrzyma atak śluzu. Powstrzymajmy to jajko, zanim zrobi krzywdę Frankowi i Chili. Wyrzućmy je. Dwie pieczenie na jednym ogniu. Krokomil też jest na ciebie zły, super ciężarówko. O nie, Krokomil staje się teraz bardziej agresywny. Frank, zabierz Chili w bezpieczne miejsce. Super ciężarówka cię osłania. Ta ulica wygląda na bezpieczne miejsce dla Chili. Zostań tu, Chili. Frank, super ciężarówka potrzebuje twojej pomocy. Jest za dużo jajek, żeby super ciężarówką poradził sobie sam. Uważaj! Frank, uciekaj stamtąd! Frank uratował superciężarówkę, ale sam utknął w szlamie. Jesteś paskudny, Krokomilu! Chili martwi się o ciebie, Franku. Nie martwcie się, chłopaki. Superciężarówka jest tutaj, by pomóc. Wspaniała praca zespołowa. Znów jesteś wolny, Frank. Frank, superciężarówko, ratujmy dzieci. Chili wskaże ci drogę. Krokomil nie pozwoli strażakowi uwolnić dzieci. Woda nie wystarczy, by powstrzymać Krokomila. Czas na użycie gadżetu. Promień telekinetyczny uratuje nas.
Dobra robota, Frank. Superciężarówko, Chili jest w niebezpieczeństwie. Oddajmy to jajko właścicielowi. Krokomilu, utknąłeś. W końcu możesz uwolnić dzieci ze szlamu. Nie martwcie się, przyjaciele. Superciężarówka zna kogoś, kto posprząta ten bałagan. Dzieci przepraszają, że oblały cię wodą, Krokomilu. Nie tak szybko, Krokomilu. Nadal musisz posprzątać ten bałagan. Wow, to wygląda tak świątecznie. Ciekawe, co tutaj się dzieje. Witam wszystkich. Czy przygotowujecie się na doroczny festiwal miasta samochodu? Za nimi, superciężarówko. O nie, co się stało? Tutaj jesteś, superciężarówko. Twój zły bliźniak powoduje chaos w mieście. Oto złodziej imprezowych kapeluszy. Superciężarówko, nadszedł czas na transformację. Samochód wyścigowy? Dobry wybór. To najszybszy samochód w całym mieście. Masz go, superciężarówko. Ale co to jest? Zły bliźniak może zmieniać się w ciebie, superciężarówko. Musisz go powstrzymać. Nie pozwól mu uciec, superciężarówko. O nie, sygnalizacja świetlna zmienia się na czerwone. Będziesz musiał się zatrzymać. Hej, to jest niedozwolone. Witaj, Massimo. Czy ty również przygotowujesz się do festiwalu? O nie, twoja droga jest zablokowana, superciężarówko. Teraz Massimo myśli, że to ty zrobiłeś ten bałagan. Może lepiej przetransformuj się w coś innego. Super buldożer na ratunek! Tam jest doktor Zig i ma na sobie imprezowe kapelusze. Lepiej się pospiesz, superciężarówko. Dobra robota. Czas zatrzymać doktora Ziga i uratować festiwal. Hej, Gary, czy drogi są czyste na festiwal? Doktor Zig ponownie przetransformował złego bliźniaka. Co oni teraz robią?
Znowu uciekli i wszyscy są na ciebie źli. Świetna robota. Teraz powstrzymaj tego złodzieja, zanim zacznie się festiwal. Czy robisz swoje specjalne babeczki na festiwal Kari? O nie, tam jest doktor Zik i zły bliźniak. Oni kradną babeczki. Hmm, wygląda na to, że zły bliźniak naprawdę lubi te babeczki. Teraz są dwie superciężarówki. Kari jest zdezorientowana. Doktor Zik złamał swoją antenę. Teraz zły bliźniak superciężarówki wrócił do normy. To nie działa. Teraz masz szansę superciężarówką. Użyj gadżetu. Wow, dobry strzał bumerangiem. A co z imprezowymi kapeluszami? A zabawkowa trąbka? Nie ma dla ciebie wyjścia, doktorze Zik. A teraz oddaj te imprezowe kapelusze. Hurra! Festiwal został uratowany. Wszystko jest już gotowe na festiwal, ale czy czegoś nie brakuje? Tak! Super ciężarówki! Zatrzymał złodzieja i przywiózł z powrotem imprezowe kapelusze. Wow, ekipa ratunkowa w akcji. Czy ty nigdy nie masz dość, Krokomilu? Musisz zwolnić, zanim wpadniesz na samochód. O nie, Krokomil jedzie w złym kierunku. Zrobi komuś krzywdę. Walter, Gary, uważajcie! Krokomil nie zamierza się zatrzymać. Amber, Walter i Gary cię potrzebują. Frank i Matilda zajmą się Krokomilem. Superciężarówko, Amber potrzebuje twojej pomocy. Walter i Gary potrzebują opieki medycznej. Czas na transformację! Super ambulans jest tutaj, aby uleczyć rannych. Każda karetka zajmie się jednym pacjentem. Pigułka uspokoi ból głowy Gary'ego.
Amber, użyj swojego bandaża. Walter, Gary, jak się teraz czujecie? Czujesz się o wiele lepiej. Świetna robota, zespole medyczny. Amber, miej oko na Gary'ego i Waltera. Superciężarówka dołączy do zespołu i powstrzyma Krokomila. O nie, Krokomil jest za szybki. Ucieka. Superciężarówka cię złapie. Zostaniesz aresztowany, Krokomilu. O nie, ogniste jajka. Uważaj, superciężarówko. Matyldo, znajdź inną trasę i kontynuuj pogoń za Krokomilem. Ugaś ten pożar, superciężarówko. Czas na transformację. Wóz strażacki jest gotowy, aby powstrzymać płomienie. Zacznijmy od małych pożarów. Świetna robota! Teraz połączcie siłę i ugaście pozostałe pożarki. Świetna robota, superstrażacy! Matylda potrzebuje pomocy. Pościg jest zbyt daleko. Wóz strażacki nie nadąża. Superciężarówka ma rozwiązanie. Czas na użycie super gadżetu. Superreaktory zabiorą cię do Krokomila w mgnieniu oka. O nie, Krokomil uciekł. Nie martw się, Matyldo. Pomoc nadchodzi z pełną prędkością. Nie tak szybko, Krokomilu. Niezły ruch, superciężarówko. Krokomil jest szybki, ale nie tak szybki jak superciężarówka. Jesteś aresztowany. Złoczyńca jest w więzieniu, gdzie jest jego miejsce. Wspaniała praca zespołowa. Oddział ratunkowy potrzebuje twojej pomocy, superciężarówko. Czy Matylda uczy was o bezpieczeństwie na drodze, maluchy? Bądź cierpliwy, Jerry. Lili próbuje zaparkować. Wystraszysz kogoś.
Uważaj, Matyldo! O nie, zostałaś uderzona przez Lili. Matylda jest zbyt oszołomiona, żeby jechać prosto. Och, czy Matylda wpadnie na maluchy? Niech ktoś im pomoże. O nie, co teraz zrobi policyjny robot? Potrzebujemy superciężarówki. Superciężarówko, tutaj jesteś. Policyjny robot oszalał. Z wydechu policyjnego robota lecą iskry. Mogą wywołać pożar. Lepiej go powstrzymaj. O nie, pożar! Superciężarówko, lepiej się transformuj. Świetnie, teraz ugasimy ten pożar, dzielny strażaku. Dobra robota, ale co to jest? O nie, wygląda na to, że iskry policyjnego robota spowodowały więcej pożarów. Pomóż superciężarówce. Tam jest policyjny robot. Spróbuj wylać wodę na jej wydech, żeby ugasić iskry. Hej, te samochody nie robią nic złego. Nie możesz dać im mandatu. O nie, teraz papierowe kartki zapaliły się od iskier. Musimy to powstrzymać. Robot może rozprzestrzenić więcej pożarów w mieście. Trzeba go powstrzymać. Policyjny robot powoduje korek. Jak go teraz złapiesz? O nie, kolejny pożar, ale ten jest o wiele większy. Są więzieni przez ogień. Potrzebują twojej pomocy. Ogień jest zbyt silny. Superciężarówko, nie możesz go ugasić. Dzięki za pomoc, Frank. Ale jeszcze nie jest całkowicie bezpiecznie. Będziesz potrzebował czegoś, żeby złapać policyjnego robota. Użyjmy twojego gadżetu. Pistolet na klej. Świetnie. Spróbuj jeszcze raz. O nie, udało mu się go zdjąć. Celuj w zielony przycisk, superciężarówka. Dobry strzał, superciężarówka. Przynajmniej nie ma już więcej pożarów. Ale co to jest? Superciężarówko, uważaj!
O nie, to nie działa. Policyjny robot znowu ucieka. Tak, masz jedno koło. Spróbuj jeszcze raz. Dobra robota. Czy możesz teraz wcisnąć ten zielony przycisk? O nie, wygląda na to, że będziesz potrzebował więcej kleju, superciężarówko. Przyjechało wsparcie. Teraz masz szansę, superciężarówko. Tak, tym razem go złapałeś. Czas wcisnąć ten zielony przycisk. Miasto w końcu jest znowu bezpieczne. Podziękowania dla superciężarówki i wszystkich pomocników. Potrzeba odwagi, by zostać superbohaterem i przejechać przez ulicę. No dalej, Berry, dasz radę. Rozpoczynamy wyścig. Do biegu. Gotowi? Start! Ktoś potrzebuje twojej pomocy, Karl. Lepiej wracaj do bazy. To autobus szkolny Lili. Jest w wesołym miasteczku z dzieciaczkami. Ten mały samochodzik ma jakieś kłopoty w basenie z piłkami. Zobacz, to jest następny dzieciaczek na wyskoczni. Uch, mało brakowało, aby spadł. Mógłbyś im pomóc, Karl? Doskonale, zatem jedźmy! Głowa do góry, Lili. Superciężarówka jest tu, by pomóc.
Uh-huh.
A, co tutaj się stało?
Manamaya.
A, i już wszystko jasne.
Huh?
To ta lepiąca guma balonowa.
Ba-ba. Huh?
O, o, ten dzieciaczek na platformie chyba się boi.
Uh-huh.
Zrób coś, superciężarówko.
Mm-hmm. Ayabada.
Będziesz się transformował?
Manamaya.
Super śmieciarka?
Aha. Hey, hey.
Doskonale!
Ha. Hey, hey.
Dalej, superciężarówko, pospiesz się.
Huh.
Nasz dzieciaczek znika w tych piłeczkach.
Ooh. Oh.
Uff, jeszcze tylko trochę i go odnajdziemy.
Ha.
Okej, uratowaliśmy jednego. Teraz pozostał ten drugi.
Whoa.
O nie, ona chyba będzie chciała skoczyć. O nie, w basenie prawie w ogóle nie ma piłeczek. Jeżeli skoczy, może zrobić sobie krzywdę.
Uh. Yeah. Huh. Oh, yeah.
Zrób coś szybko!
Huh. Uh-huh. Bada bada.
Hej, maluchu, nie skacz! Tam prawie w ogóle nie ma piłek. Proszę, nie rób tego! Super ciężarówko! Udało się, super śmieciarko!
Huh? Mm-hmm. Hmm.
Jesteś bohaterem, super ciężarówko. Dlatego ta piłka to prezent od dzieciaczków jako dowód wdzięczności.